Arkadiusz Żabka, witam o poranku. Za pomocą Skype'a łączymy się z prezydentem miasta Rybnika, Piotrem Kuczerą. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Wczoraj mieliśmy bombowy wieczór w Rybniku, alarm na SOR-ze w Wojewódzkim Szpitalu Specjalistycznym w Rybniku, alarm na szczęście fałszywy, ale wczoraj przy okazji wyszło na jaw, że dwa tygodnie temu dwa maile z pogróżkami trafiły do dyrekcji szpitala. Nie niepokoi pana ta sytuacja?
No zawsze niepokoi mnie nieodpowiedzialność ludzka, no wysyłanie tego typu pogróżek czy dzwonienie z hasłem, że oto gdzieś jest bomba, czy w szpitalu, czy w urzędzie, w przedszkolu. Niestety od czasu do czasu mamy do czynienia z taką sytuacją, no ale też wiem i mam taką wiedzę, że służby reagują i ci ludzie nie są bezkarni. Może nie jest to jakoś wyjątkowo medialne, ale w internecie czy w telefonie nic nie ginie. Także tutaj ostrzegam, że tu nie będzie bezkarności.
Tę sprawę dzisiaj będziemy śledzić w wiadomościach Radia dziewięćdziesiąt, ale przy okazji szpitala, panie prezydencie, odwiedziłem szpital, w którym pan się urodził w ubiegłym tygodniu. No i byłem pod dużym wrażeniem, podobnie jak i pozostali goście, jak można pięknie wyremontować, a właściwie postawić na nowo trakt porodowy. Mówię o szpitalu w Knurowie, bo pan się przecież w Rybniku nie urodził, tylko w Knurowie. Co nie jest wyrzutem, bo wtedy takie były czasy, że szpital w Rybniku był w remoncie. I pytanie o to, kiedy pan, kiedy, kiedy miasto rozpocznie remont szpitala w Rybniku. Ja wiem, że pan nie jest dyrektorem szpitala, ale przekazał pan siedem milionów. Chyba warto wiedzieć, co się dzieje z naszymi pieniędzmi.
Przede wszystkim pozdrawiamy serdecznie Knurów. Spędziłem tam całe dwa dni życia, ale z sentymentem to wspominam. Powiem lekko z przekąsem, ale z drugiej strony na pewno szpital rybnicki leży mi mocno na sercu i stąd ta kwota siedem milionów trzysta tysięcy złotych dla szpitala. Jestem przed spotkaniem z dyrekcją, mamy cały kosztorys, wiemy, co będzie remontowane, stąd dość precyzyjna kwota przekazana przez miasto. No i co tu dużo ukrywać, no też mamy wiedzę o tym, jak wyglądają porodówki w takich ośrodkach, no bym powiedział, wybijających się. I chciałbym, żeby Rybnik też do tego grona doszusował, także myślę, że w tym roku, myślę, że w pierwszym półroczu ten remont będzie przeprowadzony.
To warto zrobić wizytę w knurowskim szpitalu, zobaczyć, co oni zrobili i trochę ich przebić, bo tam prezydent Knurowa był pod wrażeniem, licząc na to, że Ślązaczki teraz będą chętnie w Knurowie rodzić swoje pociechy.
No i a ja ryczę, że rybniczanki, mieszkanki powiatu rybnickiego i wszystkie chętne będą rodzić dzieci w Rybniku, no bo e, statystyki statystykami, ale też komfort życia mieszkańców bardzo ważny.
Dobrze, panie prezydencie, Teraz wrócimy do tego, co, o co pytałem w ubiegłym tygodniu, czyli o rachunki za prąd i gaz. Wiem, że pierwsze już spływają do Urzędu Miasta i to nie są dobre informacje.
To nie są dobre informacje. Mamy takie małe podsumowanie, a właściwie analizę, ona tam była przygotowywana przez kilka ostatnich dni. To są dane cały czas cząstkowe, ale dość precyzyjne. No, Miejski Dom Pomocy Społecznej w Rybniku, zakup żywności trzydzieści jeden procent więcej, gaz dwieście trzydzieści jeden procent w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego. Koszt oświetlenia ulicznego z sześciu milionów do siedmiu i pół miliona to jest dwadzieścia pięć procent wzrostu. Żłobek miejski, jeżeli chodzi o cenę gazu, wzrost osiemdziesiąt procent z dwudziestu pięciu tysięcy do czterdziestu pięciu. Ogrzewania generalnie z dwudziestu trzech do pięćdziesięciu tysięcy to jest sto siedemnaście procent. No i prądu w porównaniu do roku dwa tysiące dwudziestego wtedy zapłaciliśmy pięćdziesiąt siedem tysięcy, za dwa tysiące dwudziesty drugi prognoza to jest sto siedem tysięcy, wzrost o osiemdziesiąt osiem procent. Myślę, że to jest też niestety ten syndrom, no, który śledzimy pomalutku w naszych gospodarstwach domowych. Ja często mówię na antenie radia o wydatkach bieżących, czyli o tym bieżącym utrzymaniu miasta.
Mhm.
I właśnie to są te kwoty. Z jednej strony dochody samorządu rosną, to prawda, ale z drugiej strony wydatki rosną jeszcze szybciej. I te nożyce się coraz bardziej e, poszerzają i to będzie w przyszłości problem dla gospodarstw domowych, ale też dla samorządów.
I dla nas to już powoli jest problem, ci, którzy otrzymali rachunki za gaz i energię na, e, za rok dwa tysiące drugi albo prognozę. Panie prezydencie, ale co e, z tą różnicą? E, Czy na przykład podniesienie cen e, za energię czy za gaz w żłobku uderzy e, w rodziców bezpośrednio? Wysokość opłat?
Przede wszystkim jesteśmy na początku roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Myśmy przyjęli już w kalkulacjach budżetowych wyższe kwoty dotacyjne dla tych żłobków. Po pierwszym kwartale będziemy mieli pełną wiedzę, czy po prostu starczy tych pieniędzy. Być może <clears throat> ta wiedza będzie jeszcze pełniejsza w okolicach września. Bardzo bym nie chciał tutaj żadnych zmian, no ale proszę zwrócić uwagę, że te podwyżki są rzeczywiście drastyczne. Mówimy o osiemdziesięciu procentach, stu procentach, stu pięćdziesięciu procentach. Tutaj rząd musi coś z tym faktem zrobić, bo to jest zjawisko masowe w samorządzie, no i to się przełoży na życie społeczne, na komfort życia mieszkańców.
No i pewnie mówi pan to także jako przewodniczący Śląskiego Związku Gmin i Powiatów.
Tak, Śląski Związek Gmin i Powiatów monitoruje tą sytuację, zbiera dane z większości samorządów na etapie budżetów, żeśmy też śledzili, jaki będzie deficyt operacyjny, jakie będą nadwyżki ewentualnie, jakie będzie zadłużenie, no i z pewnością ten temat na obradach zarządu się pojawi, no bo jest bardzo życiowy i bardzo pilny.
Wczoraj na obradach Komisji Transportu i Mobilności Miejskiej, obradach zdalnych pojawił się temat linii do linii kolejowej do Centralnego Portu Komunikacyjnego biegnącej przez miasto Rybnik, a konkretnie przez Kłokocin. Mieszkańcom grozi wysiedlenie w związku z budową nowej linii. Spotkanie trwało trzy godziny, przysłuchiwałem się temu, no i panie prezydencie, jest problem, bo okazuje się, że miasto Rybnik wybierze prawdopodobnie ten wariant, czy będzie optowało za tym wariantem najbardziej korzystnym dla mieszkańców, ale wchodzimy w konflikt z miastem Żory. Tutaj wspólny front musi znaleźć miasto Rybnik, gmina Świerklany i miasto i gmina Czerwionka Leszczyny. No i Wodzisław Śląski. Czy pan już rozmawiał z samorządowcami? No i co z Żorami? I co ewentualnie, czy, czy w ogóle ten wariant jest, yy, ma szansę na yy, realizację?
No, jesteśmy na etapie rozmów. Jesteśmy na etapie rozmów i z mieszkańcami, ale też tu znowu nie Śląski Związek, a subregion zachodni i w ramach zarządu subregionu też ten temat się już pojawił. Są duże emocje wokół, wokół tematu, ale musimy szukać tych rozwiązań kompromisowych, które z jednej strony biorą pod uwagę, że ta linia kolejowa po prostu jest potrzebna, ale z drugiej strony też interes mieszkańców. Ja myślę, że na pewno będą tutaj dość duże, mówiąc kolokwialnie, przepychanki, no ale też mam świadomość tego, że ten rozwój cywilizacyjny, gospodarczy wymaga kompromisów, czasem trudnych, ale też biorę pod uwagę te głosy mieszkańców przy budowie drogi regionalnej Pszczyny-Racibórz. Tak naprawdę <clears throat> większym problemem nie są ci, którzy musieli opuścić za odszkodowaniem swoje domy, ale ci, którzy zostali na miejscu gdzieś tam w bezpośrednim sąsiedztwie.
Ja tylko przypomnę, że korytarz, panie, panie prezydencie, korytarz kolejowy ma wynosić sto pięćdziesiąt metrów.
Także myślę, że ten problem trzeba wziąć pod uwagę. Tak, to są te maksymalne mhm. dane. Z drugiej strony byłem na spotkaniu pierwszym takim, bym powiedział, sądującym, gdzie mówiono wprost, że będą obszary, gdzie ten korytarz będzie na poziomie pięćdziesięciu metrów. Także myślę, że na tym etapie nie ma co panikować. Ja czekam na spotkanie w Kłokocinie trzeciego lutego, gdzie na konkretnych działkach pokażemy, jak, jakie.
Oby nie odbyło się ono online, panie prezydencie.
No to jest inna kwestia, że pandemia na pewno nam tych konsultacji nie, nie ułatwi.
Dobrze, ale panie prezydencie, tak.
No ale warunki są jakie są. Temat na pewno rozwojowy i ręka na pulsie rybnickiego samorządu jest.
Pandemia nie przeszkodziła, żeby uruchomić drony, które od tygodnia latają, a właściwie latały nad Rybnikiem. dwieście pięćdziesiąt kontroli, panie prezydencie, czuje pan satysfakcję?
Czuję satysfakcję, ale będę czuł większą. Te kontrole utrzymają ten poziom przez najbliższe tygodnie, mniej więcej do kwietnia, no bo chcę dać jasny sygnał tym mieszkańcom, którzy zainwestowali w źródła ciepła, w wymianę, ponieśli duży wysiłek finansowy, że warto było. No a chcę też pokazać, że wystawiliśmy dwanaście pouczeń, czyli to jest taka sytuacja, gdzie mieszkaniec podjął jakiś wysiłek i wystawiliśmy też dwa mandaty, gdzie się okazuje, że nie było Żadnej chęci do wymiany źródła i dwa wnioski trafiły do sądu, gdzie mieszkaniec wprost deklarował, że nie zrobi nic, bo go to nie interesuje, nie interesuje go zdrowie sąsiadów i stan rybnickiego powietrza, a na to nie ma zgody.
Powiedział w porannej rozmowie prezydent Rybnika Piotr Kuczera. Dziękuję za rozmowę, dziękuję za spotkanie.